Mamy element uroczysty. Bardzo proszę, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni państwo radni, chciałbym wykorzystać ten moment do, do szczególnych podziękowań. Mamy taką niezwykłą okazję, nieczęsto nam się zdarza w samorządzie taka sytuacja. Jest z nami dzisiaj odchodząca na emeryturę po trzydziestu siedmiu latach bycia dyrektorem przedszkola numer siedem w Koninie, pani dyrektor Maria Rewers. I chciałbym w ten sposób, w tym miejscu, wspólnie z panem przewodniczącym w imieniu państwa wszystkich, ale przede wszystkim całego samorządu miasta Konina i wszystkich mieszkańców, podziękować pani Marii za tę długoletnią pracę. To jest e, ponad czterdzieści lat. E, Pani Maria rozpoczęła swoją pracę piętnastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku e, jako nauczyciel w przedszkolu numer siedem, gdzie pracowała do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, a od pierwszego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku powierzono jej funkcję dyrektora przedszkola numer dwadzieścia pięć w Koninie, które stało się potem przedszkolem Bajka. Jest zresztą pomysłodawcą tej nazwy i współtwórcą strony plastycznej, jaką wykonano chociażby na ścianach tego przedszkola. Nie będę wymieniał nagród, odznaczeń pani dyrektor. Bardziej od siebie chciałem powiedzieć i podziękować pani dyrektor za te lata współpracy, których ja mogłem doświadczyć i pan prezydent, bo to niezwykły czas, bardzo miły czas, bardzo kompetentny czas. Pani dyrektor, ja też wstanę w takim razie. Bardzo pani dziękuję i proszę, proszę przyjąć od nas bukiet kwiatów, słowo podziękowania. Jest chyba cenniejsze nawet niż kwiaty, ale to jest symbol. Mamy także list od pana przewodniczącego i pana prezydenta. Myślę, że możemy brawami podziękować pani za tą niezwykłą pracę.
A ja dopowiem tylko skromnie, że jestem absolwentem tego przedszkola dawno temu.
Panie Prezydencie, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, postaram się nie rozpłakać i powiedzieć kilka słów. Dziękuję bardzo, czuję się wyróżniona, dlatego że ten dwudziesty szóstego luty jest dniem, w którym no, kończę pewien etap w swoim życiu. Chciałabym powiedzieć, że nie jestem rodowitą koninianką. Przyjechałam tutaj w końcówce lat siedemdziesiątych. Jestem pierwszą mieszkanką w bloku pierwszym oddanym na Zatorzu, więc jestem starą zatorzanką, chcę powiedzieć. Ale ukochałam to miasto i ukochałam przedszkole, w którym pracowałam. Ukochałam ludzi, z którymi się zetknęłam i chcę, chcę podziękować ludziom z, z urzędu miasta, z którymi miałam kontakt wcześniej i teraz. Dziękuję, dziękuję za pomoc. Dziękuję pani kierownik Małgorzacie Chopek za pomoc i wsparcie w ostatnich latach. Dziękuję paniom z Wydziału Oświaty, dziękuję koleżankom, które tutaj są. Dziękuję mojej przyjaciółce, która jest tam. Jestem dumna ze Sławy Królikowskiej. Jest to bliska osoba memu sercu, moja koleżanka z lat, z lat. Jest to były dyrektor przedszkola, w tej chwili radna. Trzymam kciuki, wspieraj przedszkola. Panie prezydencie, czy ja bym mogła teraz jeszcze pana poprosić na, na chwilę? Miasto Konin w listopadzie zeszłego roku otrzymało zaszczytny tytuł Miasta Przyjaznego Dzieciom UNICEF. Chcę powiedzieć, że Przedszkole dwadzieścia pięć działa od lat, jeżeli chodzi i współpracuje z UNICEF-em. I tutaj na, ku pamięci, panie prezydencie, jest to lalka, lalka, która ma akt pochodzenia UNICEF, zrobiona w przedszkolu i nazywa się Marysia. Parku Narodowe Krakowianka. Dziękuję. Jeszcze raz, jeszcze raz dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Nie uciekam jeszcze z Konina. Zamiar mam taki uciec, dlatego że jestem osobą samotną, nie mam rodziny. Tutaj mam rodzinę w Białymstoku i tam po prostu no, będę się jeszcze spełniała, bo jestem plastykiem. Dziękuję bardzo.